Myśmy postanowili odpowiedzieć na pytanie wielu podmiotów gospodarczych i osób też fizycznych, które zaczęły się gubić w tej całej masie informacji dotyczących zmian na rynku energetycznym i technologicznym. Przedsiębiorcy, też przedstawiciele samorządów nie mogli znaleźć właściwego odniesienia do tych zmian. Do tych zmian związanych z cenami energii, z nowymi technologiami magazynowania energii, nowymi technologiami wytwarzania nośników energii. I to była pierwsza odpowiedź, żeby spróbować na jednej konferencji znaleźć odpowiedź, wspólny mianownik dla tych wszystkich zmian, które w tej chwili nas otaczają.
Dzisiaj dyskutujemy na GEcie, czyli na Green Energy Tricity, Pakt dla Pomorza. To jest pakt napisany przez ekspertów, który ma pokazywać, jak wykorzystać tą zieloną energię, która będzie wytwarzana przez morskie farmy wiatrowe, przez elektrownię jądrową, tutaj na Pomorzu, żeby stworzyć nowoczesny przemysł, nowoczesne konkurencyjne usługi w obszarze Climate Tech, w obszarze Big Data Center, wykorzystania wodoru, napędzania zieloną energią przemysłu morskiego, przemysłu transportu morskiego. No i o tym jest ta konferencja.
Moja obecność tu związana jest z tym, że patrzymy w przyszłość i widzimy, że część naszej przyszłości możemy tu realizować. Tu to znaczy na Pomorzu, a szerzej tu nad Bałtykiem. To jest bardzo ważne. Orlen ma swoją działalność w wielu krajach nadbałtyckich, tak? I traktujemy Morze Bałtyckie jako taki ważny element naszej przyszłości. Jestem tutaj między innymi dlatego, że jesteśmy bardzo aktywni na Pomorzu. To jest Rafineria Gdańska, był Lotos, to jest Energa, to są farmy wiatrowe na morzu, to jest onshore na lądzie, a więc z tego punktu widzenia w oparciu o te aktywa chcemy budować przyszłość.
Ponad 4,7 miliarda euro na offshore z KPO będą zainwestowane tutaj, na Pomorzu. Czy miejmy nadzieję, i to jest walka w tej chwili, że 800 milionów euro na wodór też pozostanie tutaj na Pomorzu Gdańskim. Deklaracja pana prezesa Orlenu, pana Fanfary o wzmocnieniu energii, że firma Energa ma być tą firmą kluczową do produkcji energii odnawialnej, no jest wielkim krokiem milowym dla Pomorza.